Zobaczymy, czy uda ci się teraz zostawić łapkę w górę, zanim odpalę najnowszy odcinek. trzy, dwa, jeden i klikajcie teraz. Witam was serdecznie, jestem Aureoks, a dzisiaj będę reagował na Evil Pou at School, czyli zły Pou, straszny Pou w szkole. Widzowie, oglądajcie do samego końca, zostawcie łapeczkę do góry, zasubskrybujcie mój kanał i w opisie macie link do oryginalnego wideo, a teraz obejrzcie to razem ze mną. Zaczynamy!
Good morning, Professor. How did...
O!
What?
To jest profesor Pou?
What? Oh my gosh!
A tu mamy...
Today teaches Poe.
Uh, I'd better go home.
<laughs> To jest Catnap!
You sit immediately.
Przyszedł sobie na lekcję, gdzie nauczycielem jest Pou.
Today, fill empty Poe.
I wypełni pół.
Take Poes, mix colors, and boo.
Co ten Pou robi?
Mm, oh,
<laughs> Good.
Ej, to jest straszne.
Music, where comes it?
Dosyć. Nie, no nie jest straszne, ale...
Well, I don't know.
Fajna ta animacja, aczkolwiek...
All monster up and down. Huh?
Ten nauczy... Nie chciałbym chyba mieć takiego nauczyciela.
Sorry, I was just listening to some music.
Turn off now!
No, no.
Jeju.
Yes.
Co on zrobił z tym uczniem?
Yeah, yeah, yeah.
Winner! I gotta find a way to get out of here.
Next, experiment well or get punished.
I think I could. Let me, uh, try with this one and, uh, oh boy, maybe would it be fine? Here we go. Oh, okay.
Ale nerwowy jest, nie?
Okay, I got it. Here we go. Work, please.
A to jest Mini Pou, zobaczcie. O, o.
Oh no, wait.
Zmienił go trochę w czarnego.
I got another chance, right?
You do not fail.
No, no.
Yeah, tasty.
Nie, nie ma kolejnej szans.
This is so sad.
A to jest Garden of Garden? Coś takiego? Garden of Ban...
Dog Day, your turn now.
Nie pamiętam, jak to się nazywało, te postacie, możecie napisać.
Sir, it shouldn't be that hard, right? Oh, my paws. This post color's from Poe.
No, to nie powinno być trudne, aczkolwiek pewnie mu nie wyjdzie też.
Whoa!
O ja, co on zrobił?
You mean pathetic? Oh, yes, ma'am.
Please, Professor, forgive me. I'm just a lovely puppy, you see?
Catnap się trochę chyba wyśmiewa, ale na jego miejscu bym tego raczej nie robił, bo... Ten se zasnął! Ojoj.
Huh? What? You took it? Huh?
You lost your crown.
Koronę stracił.
Huh?
Experiment, your turn.
Nawet nie...
But I got no idea.
Okej, teraz ma eksperymentować.
Okay, it seems this is the right thing.
Jakieś mieszanie składników, dobra.
Hello, Poe.
I chyba mu wyszło?
Whoa!
<laughs> Nie wierzę, co mu, co on stworzył?
My delicious.
Huh? Well, don't leave me.
Not eat, but have.
It's my crown. Thank you very much, Professor. Wow!
Czy on sobie skoczył do środka jego...
Just like I thought.
Cool study, right, Crafty?
Dlaczego?
Indeed, Professor. I've read the entire library.
Ona się wydaje na inteligentną, okej.
I won't disappoint you. It'll be fabulous.
Nie zawio- nie zawiedzie.
Yeah.
Regards, villagers.
It's not Poe. Wrong.
Behold such an ugliest creature.
Free food? Ah, no, Poe, not
Dobra,
That is
Poe.
jednak jej też nie wyszło.
now part of my destiny. Fare thee well.
Yes, dear. Oh no, unicorn gone.
Chyba.
Hasta la vista, baby.
Hasta la vista, baby.
Let's go on a getaway. Non-stop till heaven.
Welcome to hell.
Whoa.
I lost the handbrake!
Ale ten pou jest ogromny, widzowie, nie?
Pooh, no!
No waste time. Hurry up.
Okay, I guess this one looks pretty similar. Oh, it's happening. It's floating, but why? Oh no, it's Pooh.
I ten pou wygląda jak balon trochę. Jak co on się zmienił, jaka ewolucja! Ale ten nauczyciel pou jest w stanie wszystko zjeść, on jest niemożliwy normalnie.
Final lesson, kill 'em all.
What are we gonna do? I don't know.
Chcę teraz pokonać wszystkich, zjeść, pokonać wszystkich swoich uczniów.
Lock the windows.
Aha, jeszcze pozamykał okna, każdą możliwą...
Weren't thou hungry?
O!
Thou love this.
Yes.
Sure. Take this.
Co on spowodował?
Oh, much better.
<laughs> Spieszył go! Już nie jest taki straszny. Ej, to jest jakiś taki czarodziej wyszedł z tego eksperymentu tamtej dziewczynki.
Ready? This is all the food I got. Enjoy it.
<laughs> Jak sobie teraz jedzonko je takie dla pou.
You're full? What could it be? Another one? I'll take care of you.
I'm hungry. I need some food.
This is the last I got. But you look too cute.
Yum.
You deserve it.
Thank you so much.
I'm glad you liked it.
<laughs>
Oh, wait, where's the other one? What's going on?
Oj, oj. Znowu wrócił? Jemu nie można było dawać jedzenia po prostu. Jak on się mieści w tamtych drzwiach w framudze, nie?
Hey, I'm hungry.
Biedny CatNap, ma przerąbane.
Not now. I don't have anything but this.
Gross! No!
Be quiet.
I've heard you, rats!
We're in danger now.
Nie no, go widać przecież, kurczę. <laughs>
Is this the end?
Oła, to musiało boleć. Gdzie no taką lampą na wielkiego pou?
Yes, you bastard!
On wszystko zje normalnie, nie? Ten pou jest niemożliwy.
Everything?
Ouch, you're pissing me off!
You won't hurt us, Pooh.
I'm so scared. Ah! Ah! Ouchie! Oh no! This is truly bad!
Poolina, no! Let her go, big guy. Eat this!
Ej, czy on bombę wrzucił? To było mocne, ale ta bomba nic nie zrobiła.
Hey, I need a bath.
Not now.
CatNap mógłby się, nie wiem, być jakiś zmutowany CatNapem, wiecie, taki tak jak Enderman zmutowany z Minecrafcie, nie? Wtedy miałby większe szanse z tym pou.
I hope this works. But will this be enough? What?
I need a bath now!
How am I supposed to? Oh, okay. We got soap here. Let's try and do it quick.
Ale o co tak się... Skibidi?
Why would you do this?
To jest za kluczyk.
To run before he...
Musisz biec za nim. Aha.
Oh my cat! Hide now. Yeah. Come with me, little one.
Normalnie Skibidi macie w swojej toalecie, nie?
No way! I was taking a nap. What?
O-o. No po Skibidi już jest.
What should we do? He could kill us instantly.
Czemu on go nie umył? Przecież powinien go umyć i uciekać od razu. No co za gamoń mały.
It's time to escape from here. It can't be that difficult, right? Ugh, it was much worse than I thought. Oh, my catness. We're almost there.
O, o.
No way. Did he hear us?
Na co?
Are we dead?
Ty, on zasnął?
We're good to go. Nice.
No dobra, no to na długo nie zasnął.
Ah, oh, my cat! Stay away from us.
Uciekaj, żeż.
This is getting out of hand.
Katnapie. Tak się zastanawiam. <laughs> Jak on zjeżdża, zobaczcie! Jest za duży i musi normalnie tak w po, ten, w bocznej pozycji zjeżdżać.
I don't want to die.
O, a to kto to jest?
The reign of terror ends here with me. You're done, pal.
Ej, on się jej boi, widać od razu.
What have you done?
To jest jego mama?
She saved us.
Sorry.
Hey, kids, are you okay?
Sure. Don't worry about
Oh,
Ale taka pozytywna ta mama, zobaczcie, chce pomóc od
us.
you're grounded.
razu Katnapowi i ma malutkiemu Pou.
Survived that big evil guy.
But I'm still hungry.
O, ten zły Pou bał się jednak jej, dobrze.
Hurry up, please. I can't take it much longer, Catnap.
Today's your lucky day.
Wow, that's amazing.
Take it. What?
Hey, hello, got mail.
Who could it be this time?
Kto tu przyszedł?
Another box? Oh, no.
Hi, everyone.
Kolejny Pou, co jest?
Of course I will. Hope you like it.
Thank you so much. I'm, I'm feeling healthier now.
Eat as much as you want, little one.
A co z tamtym Pou? Miałeś też go nakarmić.
Awesome.
What? No, wait a minute. Where's Pulina?
I'll kill you, Catnap.
A no właśnie, zobaczcie. Nie zadbał o tego żółtego Pou i dzieje się z nim...
You don't deserve it, sister.
A ten znowu wrócił, no ja w to nie wierzę, no.
To do this.
Liar! You know exactly what happened. Look, Daddy, I'm Martinez. Ah, <laughs> come join me.
Dobra, teraz jest nagle coś innego. Dobra, to już jest kolejna inna akcja, ale to już nie dotyczy jakby, wiecie, tego strasznego Pou, więc na tym zakończę. Jeśli chcecie kolejną część, napiszcie w komentarzu i napiszcie mi też, na, na co chcielibyście, żebym zareagował, na, na, co, na, na jaką postać, cokolwiek. Będę wam bardzo za to wdzięczny. Też bardzo wdzięczny za subskrypcję, bo dużo osób niektórych przychodzi nowych, co ogląda, a nie subskrybuje. Będę bardzo wdzięczny za każdą subskrypcję. Macie link w opisie do filmu, na który reaguję. Możecie zobaczyć u oryginalnego twórcy, bo ja tylko reaguję na to. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Miłego dnia. Cześć. Puu!